Uwaga, kto zna tę piosenkę, śpiewa razem z nami.
Poprzez białe drogi z mrozem za pan brat pędzą nasze sanie, szybkie niby wiatr.
Biegnij, koniu wrony, przez uśpiony las. My wieziemy świerk zielony i śpiewamy tak. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. Co za radość, gdy saniami można jechać w dal. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. A przed nami i za nami wiruje tyle gwiazd.
Biegniesz biała drogą, nie wiadomo jak. Nie ma tu nikogo, kto by znaczył ślad.
Tylko nasze sanie, tylko szybki koń, tylko gwiazdy roześmiane i piosenki ton.
Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. Co za radość, gdy saniami można jechać w dal. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. A przed nami i za nami wiruje tyle gwiazd. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. Co za radość, gdy saniami można jechać w dal. O, pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. A przed nami i za nami wiruje tyle gwiazd.